tvPodkarpacie.pl.
Beksiński, Dzień po dniu kończącego się życia, Dzienniki rozmowy. To najnowsza publikacja o twórczości, ale przede wszystkim o codziennym życiu sanockiego artysty Zdzisława Beksińskiego. Pierwsze egzemplarze są już dostępne w Muzeum Historycznym w Sanoku.
Wydawnictwo warszawskie WD, Beksiński, Beksiński w paru odsłonach. Jest to jakby rozmowa trzech ludzi. Przy czym oczywiście główną osobą jest tutaj Beksiński. Książka dzieli się na dwie części. W pierwszej części to jest taki dość długi wywiad ze mną, gdzie przytaczam różne fragmenty, zapiski, listy Beksińskiego, nagrane z nim rozmowy. A druga, co jest ta część zupełnie rewelacyjna, ponieważ jest to pierwsze upublicznienie części dzienników Beksińskiego. Po raz pierwszy czytelnicy będą mogli się spotkać z tym, co do tej pory faktycznie utajnialiśmy. Stron Beksińskiego, dzienników, to jest aż 4000 stron. My oczywiście wybraliśmy z tego mały fragment i wydaje mi się, że ta książka będzie pokazywać Beksińskiego w trochę innym świetle, aniżeli bardzo ciekawa i świetnie napisana książka Grzebałkowskiej, że może pokaże ona również Beksińskiego pełniej w stosunku do filmu Ostatnia rodzina, który w październiku wejdzie na nasze ekrany. Zwłaszcza dla Sanoczan ta książka będzie ciekawa, bo przecież w dziennikach Beksińskiego pojawiają się różne nazwiska. Niektórzy ludzie odnajdą się na kartach tych wspomnień, tych dzienników, bo to nie są wspomnienia, tylko pisane na bieżąco. Beksiński pisze na przykład: wczoraj wróciłem z Sanoka, widziałem się z tym, z tym i z tamtym, albo i tak dalej. I nagle pojawiają się nazwiska nas, Sanoczan, pojawia się kontekst tego Sanoka, pojawiają się jakieś sny w Sanoku, które w hotelu Jagiellońskim miał i tak dalej. Więc wydaje mi się, że dla Sanoczan to powinna być bardzo ciepła i osobista książka.
Jak podkreśla dyrektor Banach, jednocześnie przyjaciel Zdzisława Beksińskiego, nieopublikowane fragmenty zawierają również wiele treści prywatnych, o których artysta zapewne nie chciałby mówić. Ponadto
Czasami zjawiają się postacie, o których Beksiński pisze pewną prawdę i wydaje mi się, że też nie warto by było, bo może jeszcze żyją, albo może jest jeszcze jakaś rodzina, akurat nie Sanoczan, więc tutaj niech się nikt nie martwi w Sanoku, ale może byłoby po prostu komuś przykro, gdyby przeczytał coś takiego w książce. W związku z tym na pewno Beksiński nie chciałby zrobić komuś przykrości, na pewno nie chciałby, żeby ta książka kogoś uraziła. To, co wydaje mi się najciekawsze, to udało mi się zawrzeć w tej właśnie książce.
Beksiński, Dzienniki rozmowy jest dostępna obecnie jedynie w Muzeum Historycznym w Sanoku. Jej cena to 44 zł 90 groszy. Od 14 marca książkę będzie można kupić w sklepach sieci Empik.
tvPodkarpacie.pl.